Po co Quibble nas tu przywiózł?
Żeby ci sprawić frajdę.
Tu nie jest fajnie, a jego to nie lubię. Dlaczego ty go lubisz?
Bo jest miły i mądry i lubiany przez przyjaciół, a to jest zawsze dobry znak.
Nie obchodzi mnie, że inne kucyki go lubią. Nikt mi nigdy nie zastąpi mojego taty.
Och, skarbie, wiem, że Quibble za bardzo się stara, ale nie po to, żebyś przestała kochać tatę. On chce, żebyś go polubiła. I myślę, że w swoim serduszku masz miejsce dla obu.
Jesteście. To dobrze, bo chcę się wam do czegoś przyznać. Ja... Trudno w to uwierzyć, ale nie znam się dobrze na sporcie.
<gasps> Nie!
Wybaczcie, starałem się ciebie przekonać, że jest inaczej, bo chciałem dobrze przed tobą wypaść, ale to nie wypaliło i... Hmm, możemy zacząć od nowa. Moglibyśmy razem obejrzeć jakiś mecz i pouczyłabyś mnie trochę o sporcie?
Dobra, to jest ich kosz.
Postaram się zapamiętać na wypadek, gdybym kiedyś chciał grać w koszbol. W co jednak bardzo wątpię. O, patrz, Pinkie Pie robi przewrót i potrójny skok do kosza.
Skąd to wiedziałeś?
To, to jest tutaj. Pinkie robi przewrót i potrójny skok w osiemdziesięciu procentach swoich strzałów z północnej części boiska, kiedy wieje wiatr ze wschodu.
Ha! Może ta książka jednak jest fajna.
Słuchaj, Sky, wiem, że myślisz o zerwaniu ze mną i po dzisiejszym dniu wcale się nie dziwię, ale Wind i ja zaczynamy mieć kontakt.
Zerwaniu z tobą? Chwila, o co ci chodzi?
Ty mówiłaś, że chcesz wszystko przemyśleć.
Tak, na przykład to, że przyjaciele pomogli ci udawać jakiegoś sportowca, żeby Wind cię polubiła.
Co? Ja, ja nie, ja... Ależ skąd? Co?
Że ja?
Co?
Nie.
Mamo, patrz, co Quibble mi pokazał. Gdy Fluttershy wznosi się wyżej niż inne Pegazy, Pinkie zalicza dziewięćdziesiąt dwa procent goli i tak się stało.
Wow, <laughs> lepiej uważaj, bo jeszcze polubisz książki.
<laughs> To by chyba nie było takie złe.
Ha! Jednak nie musisz mieć superformy, sławnych przyjaciół czy dawać prezentów, żeby polubić się z Wind.
Właściwie jednak musiał jej kupić książkę, ale to tyle.
<laughs>